Cześć, witam Was w kolejnym odcinku True Game World, czyli świecie prawdziwej gry. W tym odcinku zajmiemy się wysyłaniem streamingu wideo z kamery znajdującej się na samochodzie za pośrednictwem Intel Edison na przeglądarkę internetową mojego komputera. Zachęcam do oglądania. Na samochodzie zamocowałem kamerę. Jest to kamera Logitech model C525 o rozdzielczości 720 pikseli. Jest to standardowa kamera do wideorozmów internetowych. Kamerę podłączyłem za pomocą złącza USB do sterownika Intel Edison. No i w tym odcinku będę chciał pokazać Wam, będę starał się pojeździć samochodem po mieszkaniu, ale będę sterował tylko na podstawie wideo, które będę streamował właśnie z tej kamery. Dobrze, przejdźmy więc do konkretów. Na początek pokażę Wam konsolę programu PuTTY. Zobaczycie, że jak podłączę zasilanie do Intel Edison, uruchamia się Linux. Wpisuję hasło. OK, jestem zalogowany. Jako pierwszą aplikację odpalę aplikację służącą do sterowania autem. OK, uruchomiłem aplikację do sterowania autem. Sterowanie autem odbywa się też za pomocą przeglądarki internetowej. Mam tutaj stronę. OK, klikam lewo, prawo i steruję. Na razie jeszcze nie działa jazda przód, tył, ponieważ mam wypięte zasilanie sterownikiem silnika, ale już podpinam to sterowanie silnikiem. Dobrze, wpinam. Czerwony do czerwonego, czarny do czarnego. Ok, powinno być w porządku. Jeszcze ułożę te przewody. Ok, dobra, niech tak będzie. No i teraz No i widzimy, mamy sterowanie. Lewo, prawo, przód, tył. O. I teraz włączyłem streaming wideo. Pewnie jest to słabo widoczne, ale mam tutaj informację o tym, jakie ramki są przesyłane, jak wygląda ten, mam wszystkie dane na temat tego streamingu. Parametry streamingu są takie, że wysyłam wideo o częstotliwości 30 Hz, 30 klatek na sekundę. No i wysyłam niewielką ramkę obrazu, ponieważ jest to ramka 300, jest to obraz o rozmiarze 320 na 240, więc jest to stosunkowo nieduży obraz, ale jest to obraz charakterystyczny dla kodeku MPEG-1, który ja tutaj zastosowałem. Mam i wideo, wideo mam tutaj, a na tym ekranie od laptopa mam sterowanie. I tak to wygląda. Mogę powiększyć sobie troszkę obraz. O. Skontaktował się ze mną przez YouTube'a inny YouTuber i polecił mi, że mógłbym sterować autami w grze za pomocą emulatora pada, kontrolera do gier. No i ja skorzystałem z jego rady, wyciągnąłem z szafy stary kontroler, który gdzieś tam kiedyś kupiłem kilka lat temu, chyba z 5 lat temu, albo nawet lepiej. Program nazywa się Xpadder i ten program działa tak, że mogę przypisać przyciski, które mam na kontrolerze i mogę pod te przyciski przypisać jakąś funkcjonalność z klawiatury komputera. I na przykład do tego przycisku przypisałem strzałkę w dół z klawiatury komputera i działa to w ten sposób, że wciskam ten przycisk, to jest strzałka w dół, wciskam ten przycisk, to mam strzałkę do przodu, a używam gałki, no i mam tutaj strzałka lewo, strzałka prawo, to są przypisane funkcje, dlatego mam gaz, hamulec i skręcanie w lewo, w prawo. Będzie mi na pewno dużo wygodniej sterować kontrolerem niż poruszać się za pomocą strzałek na klawiaturze. Mamy streaming wideo, mamy sterowanie, przejdźmy do konkretów. Pojeździmy teraz po moim mieszkaniu. Opracowałem trzy misje. Pierwsza misja będzie się nazywała Uwolnić balonik. Nie mogę patrzeć na balony uwięzione na sznurku, dlatego jestem za wolnością baloników i w pierwszej misji będziemy uwalniać balonik. A przy okazji sprawdzimy precyzyjność sterowania samochodem. Druga misja to będą trzy szalone okrążenia wokół kanapy. Będą to szybkie okrążenia, zobaczymy, czy można szybko i precyzyjnie sterować autem.
Kolejna misja to będzie próba broni. Na samochodzie zamontowałem specjalną diodę. Ta dioda znajduje się tutaj. Jest to dioda, nadajnik podczerwieni i jest to dioda taka jak diodę w pilocie telewizyjnym i będzie to dioda, która posłuży nam jako broń docelowo, a my dzisiaj za pomocą tej diody włączymy telewizor. Auto działa w sieci Wi-Fi, więc już mogę wypiąć przewód, dzięki któremu za pomocą programu PuTTY uruchomiłem aplikację. No i zobaczcie, że nadal mam sterowanie, nadal mam streaming wideo. Wszystko odbywa się za pomocą sieci Wi-Fi. Mam drobne problemy znowu z tym napędem, ale mam nadzieję, że to długo nie potrwa. Ok. Postawimy autko. Aha, zapomniałem jeszcze jednej rzeczy Wam pokazać. Ponieważ stwierdziłem, że w tym momencie jest mały kąt widzenia kamery, że chciałbym go powiększyć, dlatego kupiłem na eBayu soczewkę, która poszerza kąt widzenia kamery. Założę ją teraz. Jest to taka nakładka na smartfona. Można robić różne zdjęcia, na przykład makro albo szerokokątne. Ja zakładam ją na kamerę. O, widzicie? Teraz widzę znacznie więcej. Taka nakładka kosztowała $5. Ok, sterowanie jest w porządku. Mamy założoną nakładkę szerokokątną. Także startujemy. Pierwsza misja: uwolnić balonik. Jedę do kuchni. Balonik jest uwięziony. Ok. Uwolniłem balonik.
Trochę cierpią na tym meble. Jadę do pokoju. Tutaj szalone trzy okrążenia. Jeżdżę w koło kanapy. Tu mam bardzo wąski prześwit pomiędzy stołem a kanapą. Pierwsze okrążenie. Jak widzicie, sterowanie jest bardzo płynne. Nie czuć problemów w związku z opóźnieniami. Wiadomo, ktoś teraz może powiedzieć, że rozdzielczość nie jest za duża, ale słuchajcie, jest to dopiero początek. Jestem dobrej myśli, że będzie można płynnie sterować z początku w sieci lokalnej, a później docelowo nawet w sieci internet. Oj, za wąsko ten zakręt chcę tutaj wziąć. I ostatnia misja, włączyć telewizor. Podjeżdżam do odbiornika i włączam telewizor.